Ten błąd najczęściej polega na tym, że kiedy zbierzesz, otrzymasz od inwestora informacje dotyczące jego potrzeb czy preferencji, a nawet stylu wnętrza, to i tak w głowie pojawia się ten głos. Zrób efekt wow! No bo przecież te wnętrze musi krzyczeć, że jest zaprojektowane. I zaczynasz dodawać jedno wow, drugie wow, trzecie wow, aż w końcu projekt za bardzo krzyczy i przestaje być zaprojektowany. I jasne, to metaforyczna hiperbola, ale pomyśl, ile razy zdarzyło Ci się spojrzeć na projekt i pomyśleć zazwyczajnie, za prosto, no chyba tego nie chcą. Musi tam być to coś. Ten sposób myślenia wpędza nas w pułapkę, która zamyka nas w pogoni za wyobrażeniem oczekiwań. Tymczasem to, czego naprawdę oczekują i potrzebują nasi inwestorzy, to dobrze przemyślany i spójny projekt. Inwestorzy chcą tak naprawdę być usłyszeni, zobaczeni, zrozumieni. Chcą, by dzięki Twojej wiedzy, doświadczeniu i wyczuciu ich całe potrzeby przerodziły się w idealną przestrzeń do życia.